Dzień dobry, cześć, tu Sławomir. A ostatnie 2 dni zajmowałem się meblami ogrodowymi. Stołu nie zobaczycie w filmie, bo stół już pojechał do właściciela, ale zobaczycie go na zdjęciu głównym. A co do drzewa, to chyba nikt nie zgadnie, z jakiego to drzewa jest wykonane. Pokażę Wam szybciutko prototyp tej ławki, a czy prototyp. Tu jest drzewo akurat na rozpałkę. A ławka wygląda tak. To jest ławka. Tu jest jedna noga i oparcie. I druga noga i oparcie. To jest siedzisko, a tu pod spodem jest oparcie na plecy. I tak powstaje taka piękna ławka. Pozdrawiam.